Na wspólne oglądanie zaprasza Polska Hurtownia Budowlana Polhouse. Twoja mrówka w UK.
Powiedzcie mi. Bo ja coraz bardziej sobie zdaję świadomość tego, że naród jest po prostu głupi.
No to jest jakieś naprawy, wiesz, to zawsze coś się zdarzy, nie?
Czekaj, bo tutaj super zoom mam ustawiony. <laughs> Oni mi podglądają. Dzień dobry, zaraz się podłączymy jeszcze raz. Good morning. Jestem i Karol jest.
Ej.
Karol, zobacz, jaki ma stanik.
<laughs> Tak chodzi.
<laughs> Dobra, podłączyłem bateryjkę, już się ładuje. Widzieliście stanik? Widzieliście. Bateria się rozładowała, bo właśnie to takie obrazki są niedozwolone. Jesteśmy pod Travisem.
A ty to masz turbo?
To jest specjalny guzik, tego się nie dotyka. Wiesz, to jest niespodzianka. Ej, idziemy do Travisa, wiecie? Bo zamówimy decking. A decking mam tu. O, to jest ten kolor. My liczyliśmy 6, 5. Powiem ci tak, czy ja muszę to teraz zamówić?
55 metrów było, nie? I plus 5 metrów mówisz do tego, nie? Zakładu jakiegoś, nie?
Bo wiecie, zamówię 60 metrów i co ja zrobię z tym nadatkiem? W domu go użyję? Dobra, zamawiamy.
Żeby nie zabrakło, nie? Bo to
Ja, dobra, zamawiamy. Słuchajcie, w razie czego może ktoś z was będzie zainteresowany.
ile się na to czeka? To 4 tygodnie chyba, nie?
Kilka mam, no 3 tygodnie właśnie. Bo jak ja będę teraz good morning, to nasi ten... A nie mam maski. Wygonią mnie. A może mają jakiś zapas? Na pewno jakiś mają. Także jesteśmy w środku. Idziemy do Camerona. Cameron. Tam się chowa. Czekaj, za tobą będę jeszcze.
Ej, a to nie idę.
Co? To, ten kolor, słuchajcie, ale ten finish. Mamy zamówiony Brendan? Cameron.
Come
Cameron do nas zadzwoni i powie nam, jaka jest cena, bo kolejka była straszna. Więc zabrał tylko ode mnie detale. Tool Station, bo musimy kupić brakiety. Zabrakło. Lecimy. Nie wiem, co ja chciałem się już zapytać, bo wszyscy i tak znają odpowiedź. Jaki jest wynik? <laughs> Wynik znacie, słuchajcie. Jedyne, co wam mogę powiedzieć, że euro się zaczęło i że nawet jest fajnie.
Ja się wczoraj zastanawiałem, czy Szczęsny dostanie bonusa za gola.
Że jest...
Gola przypisali Szczęsnemu, nie?
Tak?
No, bo od niego się odbiło. Jest samobuja jest, nie? <laughs> Gol został wpisany do konta Szczęsnego.
No powinien dostać hajs moim zdaniem, nie? Słuchajcie, statystyki są statystyki, nie? Biedny Lewandowski, nie? Bo go cały czas kryli, latali za nim jak małpy. Ale nic, takie życie, jakie się jest gwiazdą. I poza tym co? Dzisiaj jest piękny dzień, będzie grała Portugalia i będą grały Niemcy, tak?
Francja, no.
Z Francją.
Tak.
Będzie dobrze. Także dzisiaj będzie to dobry dzień, słuchajcie. Oglądajcie, jeżeli chcecie oglądać piłę, bo jest euro. I właśnie o tym rozmawiamy, że nie można czekać do weekendu, bo weekend to już będzie za późno. Dzisiaj jest ten mecz. I wczoraj był ten mecz, więc kiedy jest mecz, to jest święto. Nie? Narodowe. <laughs> Wszyscy mają wolne. <laughs> Zabieram kawę, zabieram was z sobą i pokażę wam, jaki mamy etap. Tak naprawdę to jest dzień 2. Taki prawdziwy. Na tej części projektu. No i tyle. Także jedziemy z tym. Betoniara już jest. Także jesteśmy prawie ready. Tu oczywiście oczyściliśmy sobie jeszcze dookoła, do końca tą budę, która przeszkadzała. Stwierdziliśmy, że to nie ma sensu jej utrzymywania. W środku przerobię za chwilę te rurki 50. Zrobię taki ring tymczasowy, przerobię gaz, też wyprowadzę go tutaj na chwilę. Sprawdzimy, czy jest wszystko ok i będziemy mogli spokojnie kontynuować operację dalej z podłogą i tutaj podlanie betonu, nie? Czy tam, czy tu, czy tu. Także tak to zaczyna wyglądać. Tu mam jeszcze DPC dodatkowe pod każdego joista. I tyle, proszę Państwa. Także kształt już zaczynacie widzieć mniej więcej, jak to będzie budyneczek. Czyli pyk, pyk. Tu będą drzwi, tam będą drzwi, tam będzie okno, tam będą drzwi, tam będzie okno. Tam będzie tylko małe pomieszczenie na pompę i boiler, tam będzie toaleta. Super. Jedziemy z tym. Let's go. Karol walczy z radiem. Mówiłem, te instrukcje są bez sensu. Nie?
Nie mogę się zasparować.
I co, pokazuje ci się Bluetooth?
No ale mój pokazuje, tylko nie pokazuje.
To może u siebie wyłącz urządzenie i spróbuj jeszcze raz je wyszukać.
Mam wyłączone Bluetooth.
Zobaczymy. Szybki update'ik. Tu sobie ramkę już Jacek zaczął, aby sprawdzić kąt pod płytę. Ja muszę lecieć po kolaneczka, bo chcemy się tych rur pozbyć. Tu gaz został przesunięty na chwilę na razie. Jeszcze musi przyjść otulina, bo wiadomo, że tu beton będzie, więc trzeba się tym za to zabrać. Ramki poszły, także już mamy zabezpieczone, żeby nam beton nie wypłynął. To idzie do obcięcia, że szybki montaż, czyli klej, kolanka Jadę z takim jednym kolankiem właśnie w ręku, może będą mieli, jak nie będą mieli te heavy duty takie jak to, choć wolałbym, żeby mieli, to da mi jakieś inne na razie. Dobra, ja zmykam. Chłopacy mają przerwę i mam później wycenę jeszcze jakąś o drugiej. W ogóle powiem wam szczerze, zrezygnowałem już osobiście z tego projektu w Southampton, bo nie chcę, bo za dużo problemów stwarzają. Do tego wszystkiego jeszcze mi powiadomili w mailu, że depozytu żadnego też nie wypłacą, dopóki jakiś tam stage nie będzie zrobiony. Tak to jest właśnie z tym komercjalem, powiem wam. Ja rozumiem, ale ona też wiedziała, że ja jestem firmą, jaką jestem, trzyosobową. Angażowała nas we wszystko, co tylko się dało. A na koniec ja dostaję maila, że nie idą na moje warunki, więc chyba im się coś popieprzyło. W takim razie do widzenia pani. Nawet już nie odpisuję na maila. Zająłem się ustawianiem innych projektów. Nie mam czasu na taki bałagan. Oni też jacyś byli trochę niezorganizowani, jak nie termin, ciągle jakieś zmiany i tak dalej. Ja też nie mogę skakać dookoła jednej firmy. Więc dałem sobie spokój. Teraz lecę po kolanka. Jesteśmy coraz dalej z tym projektem już. Jak tylko dzisiaj wylejemy, to jutro tak naprawdę zaczynamy skupiać się jeszcze na podłodze może trochę. Musimy też te płyty zabezpieczyć właśnie, bo stwierdziłem, że położę te OSB jako pierwszy layer i później na to wrzucimy jeszcze ewentualnie coś, jakąś inną płytę. Ale podejrzałem taki kanał na robocie i tam kolega smarował te płyty u siebie w domu. Jeżeli tam to przeszło, no to u nas też to przejdzie. I u nas te płyty nie są bezpośrednio narażone na powietrze z podziemi. No bo też mamy beton, posadzkę mamy pod spodem, więc może i nawet nie musiałbym tego smarować, ale jak będę mógł coś kupić, to kupię. To Jacek na rolkę wpadnie. Nawet myślałem sobie jakiś olejny undercoat też zrobi swoje. Zobaczymy. Właśnie, może olejny undercoat. Primer undercoat. To by było najlepsze. A ja mam taką piątkę. Więc dzisiaj chyba nie będę nawet jej kupywał, tylko to użyjemy. A i wystarczy, bo chodzi głównie o to, żeby ta woda, jak nawet się pojawi jakaś tam kondensacja, żeby się skropliła, a nie wsiąkała w płytę, nie? Lecimy po kolanka. Hej. Chyba będę miał mały problem, słuchajcie, bo kolanko, które mam i standardy, które tam są z tymi plastikami przy tym basenie do tej pompy, To ta średnica jest tej rury mniejsza niż standard teraz brytyjski. Więc nie wiem, czy gdzie to teraz dostać. Podjechałem tutaj do City Plumbing. Tak sobie myślę, gdzie tu jeszcze jakiś plamerski sklep jest obok. Czy ja znajdę... Będę musiał online poszukać chyba rury, coś czuję. Dokładnie w milimetrach. Będzie pewnie szybciej niż jeździć tu po mieście teraz i szukać, nie? Ale na tą chwilę jest 20 po pierwszej. Ja myślałem, że wrócę do chłopaków z czymś, no, żeby przepiąć tą rurę, a tu się okazuje, że wcale nie jest takie to easy znaleźć ten sam rozmiar. Zobaczymy. Dam wam znać. Hej. Już przez chwilę myślałem, że mam farta i że gościu coś znajdzie, bo podjechałem do takiego Elliott's Help You Build, ale powiedział, że to są jakieś industrialne w ogóle size'y. Nie są dostępne ogólnie. Więc najlepiej będzie chyba, że faktycznie wpadnę w internet. O, gdzie kolego jedziesz? I sobie tego poszukam. A teraz na razie teraz czasu na to nie będę tracił. Jest za 20, więc podjadę do gościa. Może podjadę coś sobie kupić do jedzenia w sumie. Bo tu... O! Dostałem potwierdzenie od klienta, że zgodził się na wet room. Spoko, powiem wam, wolę takie małe projekty 2-3 tygodniowe nawet, niż ten commercial cały. Jeszcze gdzieś ta kuchnia, którą w ogóle zapomniałem, jest zaległa. Nie wiadomo, czy to extension też nie wróci do łask za chwilę, bo tam klient się trochę waha ze względu na cenę, którą musiałem podnieść odnośnie ceny związaną z ceną materiału. Więc zobaczymy. Na razie nie ma co panikować, nie? Co to było? A to coś w radiu. Także ja lecę coś kupić do jedzenia i na wycenę. Hej! Jestem bardzo mądry i znalazłem sposób na to, powiem wam, w trakcie jedzenia i przerwy. A jem hummus i bułkę. Użyję tego typu opasek gumowych, słuchajcie, na ścisku. I będzie super. Chyba że znajdę akurat ten stary size. Ale wiecie co? Sobie tak myślę, że przecież jak tam przyjdzie boiler, który też ma grzać tą wodę, to za chwilę będą problemy, żeby podłączyć też ten boiler, nie? Więc muszę znaleźć jakąś przejściówkę na standardy, które teraz są. I kłopot będzie z głowy, więc użyję taką gumę i do widzenia. Super, nie? <laughs> Ej, jeszcze jedno wam muszę powiedzieć, bo słucham radia przed chwilą i słyszę coś takiego, że bo są ograniczenia przy organizowaniu wesel w Wielkiej Brytanii, tak samo jak pewnie gdzie indziej. Ale jedna z takich restrykcji, która na przykład mnie tu rozśmiesza i wiele innych zresztą, co tutaj Ukrywać. Wesele można zorganizować do 30 osób. No będzie można ewentualnie powiększyć tą liczbę osób w niektórych przypadkach, tak? Ale na takich weselach nie będzie można zorganizować miejsca do tańczenia dla tych ludzi. <laughs> Czy wy sobie to w ogóle wyobrażacie, że na tym weselu ludzie trzymają social distancing? Co za różnica, czy oni są na tym parkiecie, czy ich tam kurwa nie ma? Komu oni jeszcze te głowy próbują pruć? Powiedzcie mi. Bo ja coraz bardziej sobie zdaję świadomość tego, że naród jest po prostu głupi. Ilu nas jeszcze zostało? Powiedzcie mi. Kto jeszcze został mądry? Czy ktoś jeszcze to widzi, co ja widzę, bo koniec świata nadchodzi, słuchajcie. Szok. Słuchajcie, wiadomość jest najlepsza na świecie. Pamiętacie, bo obserwujecie, bo oglądacie, bo jesteście uważnymi oglądaczami tego kanału. To i te rury to są specjalne rury, nazywają się ABS, tak zwane rury ciśnieniowe. To nie są typowe rury do waste'a. Także dobrze, że nie robię tego na pół gwizdka, bo ja, widzicie, ja próbuję myśleć, główkować, no gdybym musiał, to by pewnie użył tej gumy. Ale spróbowałem wyszukać tego szybko w internecie, no bo stwierdziłem, że muszę to jakoś cholera znaleźć. I trafiłem na firmę ze Szkocji. Akurat teraz tym razem zamówiłem ponad stan tak naprawdę, bo zamówiłem 20 kolanek, 4 45, 6 prostych łączek, 3 razy po 3 metry rury. Bo stwierdziłem, że jeżeli coś ma się nam, nie daj Boże, tu wydarzyć, albo będziemy chcieli tą pompę ustawić gdzieś po swojemu, no to będziemy mieli możliwość. Zapłaciłem 200 i mam wszystkie rury i kolanka takie, jak powinienem mieć, plus ten klej, który powinienem mieć, bo też nie możemy użyć normalnego kleju do tego, tylko taki specjalny cementowy. Poza tym chłopacy wylewają, skończymy pewnie tą dziurę dzisiaj. Zostanie nam jakiś pierdół do podlania i będziemy mieli sporo, sporo, sporo rzeczy zrobionych. Plan tej konstrukcji się nam trochę zmienił w trakcie, bo ja nie przewidziałem tego, że będziemy robić sobie konstrukcję taką tutaj drewnianą, ale stwierdziłem, że jak rozmierzyliśmy sobie wysokość po zerwaniu deckingu, że warto by było. Więc będzie trzeba chyba dokupić trochę więcej joistów. Ale najważniejsze, żeby budynek był piękny w swoim rodzaju, żeby było solidnie wszystko zrobione, nie? Żeby pani...
Za robotę?
Kurwa, wiedziałem, że ktoś z krzaków do mnie gada. Chodź tu, chodź tu, halo, chodź tu.
Weźmiesz się tam za robotę?
Ja dopierdolę robotę, człowieku. <laughs> Zobaczymy się za chwilę, hej.
Najpierw wam wytrę oczko. Dobra, jesteście. Dobra, pożegnamy się dzisiaj. Tu jakiś blade'a znalazłem. O. Także na tą chwilę mamy ramkę. Tam najgorszy element zrobiony. Trochę zabrakło nam czasu, więc podlejemy sobie tu wszędzie pod DPC już i w czwartek najprawdopodobniej i skończymy tam róg i będzie można się zająć już robieniem reszty podłogi. Także tyle. Jutro, słuchajcie, mamy wyjątkowy dzień, bo jedziemy do Jamesa. Tam poprosił nas o jakieś pierdoły z rana, bo okazało się, że gdzieś skirting odskoczył, że drzwi gdzieś dotykają ramy. Nie wiem, co tam się stało. Się obwiesiły, czy spuchły, czy cholera wie, bo wiecie, tam ta wilgoć gdzieś jednak w tym mieszkaniu trochę jest, więc skirting mógł odbić ze względu na to właśnie, że jest wilgoć, bo my nie kołkowaliśmy skirtingów, tylko przyklejaliśmy. Ale jeżeli coś tam się dzieje, no to automatycznie będzie trzeba go przykołkować. To pojedziemy i coś się dzieje przy w łazience, przy połączeniu grzejnika tam do tej puszki. Coś dookoła puszki. Wysłał mi zdjęcie, tak jakby spuchło, nie wiem, czy też wilgoć tam nie wychodzi. Ale dziwne, bo tylko dookoła puszki, więc będziemy musieli się pozbyć tego, cokolwiek tam jest, czy hardwall, czy plaster. Wyciągniemy to, odkujemy, bo ja pamiętam, że tam coś się już wcześniej działo, Jacek to naprawiał i żeśmy to poprawili i było ok, a teraz znowu wyszło, więc mi się wydaje, że coś jest, jakiś defekt tej ściany, ona coś tam ciągnie. Więc co, zrobimy po prostu, użyjemy trochę cementu, mi się wydaje. Zacementujemy to. Wtedy nie będzie puchło.
Cement ciągnie wilgoć.
Cement ciągnie wilgoć? Beton? Nie, co ty, Jacek. Na pewno nie będzie puchło jak hardwall, nie? Zobaczymy, zresztą wymyślimy sobie coś na miejscu, pokażę wam. Także jakieś małe snagi, ale to się zdarzają, przynajmniej przy takim projekcie. Więc wrócimy, poprawimy. Przy okazji jeszcze mnie poprosił, żebyśmy poszli tam do tego flatu do góry, gdzie ten drugi budowlaniec robił. I coś tam ma jakieś problemy z ekstraktorem, z podłogą laminowaną, więc może nam się przy okazji uda naprawić jeszcze kilka dodatkowych rzeczy. Także przez to wszystko nie planujemy być za dużo tutaj, albo w ogóle. No nic, najważniejsze, że rury ogarnięte, że mamy już jakiś stage ogarnięty, że demolka cała ogarnięta i tak dalej, i tak dalej. Także widać już powoli progres, nie? To jest najważniejsze. Dobra, ja się będę z wami żegnał. Powiem właścicielowi, synowi właścicielowi, nie, dziękuję bardzo. A może wy chcecie bułeczkę? I powiem mu, że znikamy i lecimy. Miłego wieczoru wam wszystkim życzę. Do zobaczenia w środę. Hej. A, co mówiłeś? Pamiętajcie, że w środę jest targ w Lidzbarku. Tak? <laughs> Karol, czy to prawda, że jutro jest u ciebie targ?
No to jutro środa?
No.
Chuj, czwartek. Czwartek jest targ.
A to nie, to jutro nie ma targu, to żebyście nie wybierali się na targ, bo nic nie kupicie.
Pytam, czy bułkę byś zjadł.
<laughs> Dobra, na razie, hej.